O kurwa.
Nie.
Koniec stycznia, gdzieś tak.
Lecą. Lecą jednak. Tylko wiecie.
I jedną broń.
Kurwa.
Kurwa, jedną broń.
Tu jest ump, Ratcher. Przyjdź tu, tu jest ump.
Idę.
Enemies ahead!
Chodź. Ja ze SKS-em. Musimy to zrobić.
Serio, kuźwa.
Dobra, idę na pięści z nimi, na frajerów.
Essa! Kurwy.
A jak on się...
Jebane. Ty. Tak się właśnie jedzie.
Bomby od dołu na frajerów.
Dobrze, Kolos. Wjebaliśmy się im jak Major. Major by tak zraszował pewnie.
Zrobiliśmy tryb majora.
No.
Kurwa, nie mam żadnej broni.
Only Majo Jerry.
Tylko zobacz na życia. <laughs> A nie, mam 5 bandaży, dobra.
No to ten budynek jest
O, mam 5 bandaży, dobra.
Watch out!
nielutowany, jak co, idźcie na niego jak chcecie.
Tam są typy?
Nie no, ten nielutowany budynek.
No właśnie chciałem tam powiedzieć, że ja tam idę.
Idźcie.
Zobaczę, czy w dziurze mamy automat do napoi. Bądź...
Nie, tam nie ma.
A, bo to jest zawsze w stałych miejscach, tak?
A.
A, okej.
Mhm.
Tak, to dobra, jakiś bot na blisko.
To pewnie Ratcher.
Pewnie ja. Nie,
Nie wolno tak raczej wyzywać.
musieliśmy się im tam wjebać, bo tak trzeba było.
No od razu, wiesz, bo wiesz, lądowali na dachu, jest szansa, że no po prostu broni by nie mieli.
Jakieś tam mieli.
Ja tego nie lubię, jak ładuję.
No i w sumie nie mieli, no jeden miał UMPK, no, a drugi <laughs> nic.
Drugi nie miał nic.
Nie lubię tego, jak się ładuje, bo jak ładuję
Tak.
Watch out!
telefon.
Watch out! I got supplies!
Zaraz muszę odłączyć.
Idę zlutować jeszcze te małe
O, Raptor to dla ciebie.
I got supplies!
budynki i za chwilę wracam na maina.
Uzi.
Bo są typy, a najlepsza pozycja.
Ja idę na ten duży, ja idę na ten budynek, idę sobie go szybko zlutować.
Dobra, Thompson.
Muszę samemu.
No lutuj sobie te małe budynki i za chwilę na maina pójdziemy.
Kurwa, SKS-a czy tego, no nie no, SKS-a muszę wziąć.
Pierdolę, odłączam.
Ty!
A jak mówisz Chestera?
Telefon.
Ty? Dobra.
Nice.
Beryl tu jest.
O, to wezmę, idę. Tym
Tylko że ja...
Marked an enemy's death crate.
bardziej, że będę miał go na maksa. Kurwa. Mam siódemkę, mam.
Jak znajdziecie, weźcie powiększony do tego. UMPK.
No.
Dobra. Jak znajdziemy, to dobra.
Jak znajdziemy.
Kurwa.
Ty Wasabi, bo za bardzo się oddaliłeś, a w twoim tam kierunku są strzały.
Nie, ja już jestem koło was.
No.
Dobra, biorę Winchestera.
Na maina idź. Idź tutaj.
Watch out!
Tu chodź.
SK, czekaj. To.
Dobra, to wylutujcie, my co z Wasabim trzymamy tego maina, żeby nam nie przyjęli.
Ja mam już 170 amunicji.
To jest super do MG?
Chcesz ten powiększony do SMG, czy nie? Szybko mów.
I got supplies.
No chcę, chcę.
Dobra.
Tylko teraz nie wejdę, bo ja...
To weź kolos mu.
Przechodzę. Wziąłem mu. Przechodzę do was. Pilnuj tam mnie. Patrz to na mnie. Patrz to na Nuba. Haha, to ja biegam.
<laughs> Patrzcie na nóż.
Kurwa, dziurą wam wejdę.
Kurwa, był Conqueror na serwie, a go tu nie ma.
<laughs>
Czekaj.
Co za pizda. Boi się.
Gdzie jest dziura?
Jakiś śniub. Tutaj, wyżej. Chyba jedno. Czy nie? Tak mi się wydaje.
Tu jest dziura.
Marked a location.
Nie ma tej dziury. Jak się wchodzi dziurą?
No.
Wyżej chyba jedno. Nie wiem, albo jestem głupi.
Tu jest. Tu jest, dobra.
Nie.
Chodź, masz ten powiększony.
No.
Przyniosłem ci. Specjalne zamówienie dla ciebie, panie Wasabi.
Oni chyba uciekli.
Kurde. Kto mnie tu blokował?
Jest, jest, dobra, tu jest.
Marked a location.
Przyznać się.
Dragon. Ossa.
No. Też zara granatem.
Tu po prawej.
Marked a location.
Dach.
Tu jest typ.
Marked a location.
Dobra, zszedł.
O ty luloku.
O tak.
Nice, zajebiście.
O tak. Znowu to zrobiłem.
Oj tak.
Po prawej stronie.
O, kapelar.
Plecy mamy. Tak.
Na otwartym polu.
Biegnie przez ulicę, biegnie przez ulicę.
Marked a location.
Kurna, zblokowałem się na jakiś...
Dobra.
Dobra, na...
Ty, dojechali ich po lewej stronie.
No właśnie chciałem właśnie mówić, że wbiegł do domku.
Ty, ale ich pobijałem tam.
Ciągle na tej górce.
Tutaj było czterech, cały skład, Ratcher.
Enemies ahead.
No kurwa, to są pizdy, po co oni robią?
Biegnie na otwartym. Ej, oni na otwartym biegają.
Dostałem łok, ty kurwo.
Jak skoczył. Sam wpadł w pocisk. <laughs> Co za łeb. Kolos, chodź ze mną.
Gdzie? Gdzie? Ja tu mam taką zabawę.
No nie wiem, kurwa.
Ja mam taką zajebistą zabawę tutaj. Wasabi też ma, widzę. Oni się wystawiają cały czas.
No obkrążymy ich od lewej strony.
Dobra.
Taką.
Ja by od lewej strony ich obkrążyłem, a oni niech dostaną.
Dobra, to bijcie, bijcie ich. <laughs> Ja idę z wujkiem Raczerem na łowy.
No jak oni leczenia nie mają. Na hita miałem typa, dostał w nogi i padł.
Strzelaj, strzelaj do nich tam, Wasabi. Strzelajcie tam do nich.
Spoko.
Marked a location.
O tak.
No mówię ci, jak ich zraszujemy, ja z brylem tam wpier...
Wybieg, wybieg jeden.
Tu jest na ulicy.
Jest.
Nice! Kurwa, zdychaj.
Dostał jeden.
Chodź na prawo, Kolos, szybko na domki, żeby nie być na openie.
Idę.
No już wiedzą, że jesteśmy, no to dwóch nam zostało.
Nie.
Oni leczenia nie mają na 100%, chyba że bandaże jakieś, no.
No wychyl, wychyl.
Strzelaj, strzelaj cały czas do nich. My już jesteśmy blisko. Później zlutujemy, teraz już nie.
Uważajcie, bo w tym niebieskim też jest.
Jest, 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 widziałeś go?
Uważajcie w tym niebieskim.
Rzucam flesza i wpierdalam się tam.
Ja czekaj, ja granatę tam rzucę. Po lewej stronie rzuciłem granatę.
Dawaj wasabi.
Leży. Drugi leży.
Wszyscy.
Dobra, nice.
La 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 la, kar.
<laughs> Kar?
Też kara? Bierz tą karę czy nie?
No mogę. Tylko jeszcze scope, może tamten miał scope'a, czekaj.
Na górce, na górce, na górce.
Dobra.
Marked a location.
Miał ósemkę! Ocie, panie! Ocie, chuju. Pa co się dzieje, Kolos.
A nie ma jeszcze jakiegoś innego?
Czekaj.
Jakiejś innej snajperki? Nie ma. Dobra, z Winchesterem.
Tam...
Marked an enemy's death crate.
No jest SKS, a nie ma scope'a, nie ma scope'a żadnego.
La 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 la.
To weź Winchestera sobie.
Tak. Tyle noków z tego Winchestera zrobiłem. A ty już wróciłeś?
No. <laughs> Dużo, kurwa.
Idziesz.
Kto wrócił? Kuba?
Nie, no nie, no nie, no chodziło mi, czy na maina już wróciłeś, a nie, właśnie widzę, że...
Nie, nie. Jak my ich zraszujemy, Kolos.
Nie, no już tacy
Dwóch. Co ty gadasz?
dobrzy.
My nie jesteśmy dobrzy? Czekaj.
Nie, no my zajebiści jesteśmy.
Jak on spadł z tej górki? Kurwa, nie wiem.
Nie, jest tam cały czas. Ktoś tam się strzela.
Sorry, nie chcę ci.
Jest, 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 jest!
Tu jest.
Watch out!
Dostał!
Auto jedzie.
Gdzie? Który samochód?
Gdzieś za moimi plecami. Mirado.
Enemies ahead.
Za tym kamieniem.
Kolos do Bagiego.
No, main się zatrzymali.
Za tym kamieniem.
Kolos do Bagiego. Pojedziemy na górkę. Idź na maina. Na maina idźcie,
Za tym kamieniem jest gościu.
Dobra,
my ich plecy zrobimy.
Za tym kamieniem.
dawaj sobie.
Za
Enemies ahead.
Wiem, my wyjdziemy na górkę.
tym kamieniem jest gościu ubity. Po dwóch hitach.
O kurwa, złoty Mirado.
No i...
Wysiadaj, kolos, utknęliśmy. Do budynku.
Dawaj tutaj, chodź tu, chodź tu.
Marked a location.
I od razu na dach, kolos.
Dawaj!
O kurwa, ale się wjebaliśmy.
Tu, od razu na górę. Tu, od razu.
Ale się wjebaliśmy.
Ja pierdolę. Wjebaliśmy się w gówno, nie? Kurwa,
Ostrzeliwuje mnie.
Będziemy podbiegać lekko.
kurwa, dobra.
Ostrzeliwuje mnie.
Chuj im na łeb.
Dobra.
Chuj im na łeb, kolos.
No chuj im na łeb. Nie, nie mam... Dobra, wrócił się.
Przebijamy opony w Mirado.
Dostał!
Miał jedną dętkę.
Jestem ciągle?
W lewo przebieg.
Dragon, chodź w ich stronę powoli.
Tak, jak oni są na tamtym miejscu, gdzie my
Wiem, idę, idę.
Na tym miejscu, gdzie tamtych pokonaliśmy, no.
byliśmy.
Kurde, ej, tu na ulicy, że się zbie...
Ale dobrze, ale to są jakieś...
O kurde.
Czekaj, na dach idę.
Ale skiny ma chłop, ja pierdolę.
Jestem na dachu.
Nice, ładnie, zajebiście.
Dobrze, nara. Kurna, jest, mam zeza. Nie dobiję go, ale rzucam granaty.
Jesteś na dachu? O kurwa, kolos, masz najlepszą pozycję. Tu jest typ, kolos.
Gdzie? Gdzie?
Marked a location.
O, dobra, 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 dobra.
Ciul, nie dobiję.
Jest!
Ładnie, zajebiście.
Drugi! W <laughs> ostatniej sekundzie. Leczę go tutaj. No nie...
O,
Enemies ahead.
Kurwa.
coverujcie, ej, bo strzela we mnie.
Chyba musimy zraszować.
Dobra.
Coveruj, kolos. Tu, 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 typ.
Watch out.
Strzelać w niego, strzelać w niego, żeby mnie nie dobił. Dobra, save jestem.
Ja też mam loa, ale nie mam już apteczek.
Masz leczenie?
Właśnie mam dwie ostatnie apteczki.
To ja ci dam apteczkę. Wiosną to masz.
No strzelam do niego i jeszcze są ci.
Wiem.
Enemies ahead.
Tu jest dwóch. Dwóch jest na tym.
No dwóch jest na tym.
No my nie zraszujemy. Smoki najpierw. No ja próbowałem z wasabim, to widzicie co się dzieje.
Ja jestem w najlepszej pozycji, jak będą robili podjazd, to no.
Dobra, smoki.
Oni się cofają, bodajże.
Tak. Dostał.
Nie, idą na Mirado bodajże. No nie, wy się smokujecie.
Dostał.
Pog.
Tak. Jest, jest, okno ciągle tam.
Dostał.
Które okno?
Tu. Tu, tu, tu.
Watch out.
No to jakbym wiedział, to bym przeszedł pozycję.
Muszę rozjaśnić ekran.
No jak Kolos go znokuje, to mogę raszować.
Okej,
Bo on mnie będzie obijał.
Nie, jest dwóch za nim.
rozjaśniłem się.
Mam na...
Dwóch, trzech. Trzech jest teraz w środku. Bo tamci z tyłu dobiegli do niego.
O kurwa.
Trzech jest teraz w środku.
O, odbieg, odbieg, ten chłop.
No to jak jednego nawet jak znokujecie, to ja mogę raszować na luzie.
To oni się wystawiają ciągle. Jeden zszedł na dół. Dwóch jest na górze, jeden jest na dole.
Mhm.
Dobra, przebiegać, przebiegać, Kolos i Wasabi, chodźcie.
Ty! Jeden chłop pobiegł tutaj gdzieś.
Marked a location.
O kurwa, ale mam przypał z tym przebieganiem.
Wiem, no openia, ale wiem, ja też musiałem. Ale oni wycofali, widziałem, jak zeskoczyli tyłem.
No.
No wiem, wszyscy są teraz w tamtym budynku. Dobra, ja się muszę leczyć.
Nie, oni wyskoczyli tyłem, ten jeden wyskoczył tyłem. I reszta chyba też.
Tak.
Lutowaliście te skrzynki tu?
Marked a location.
Tak, tak, tak. Nie ma boostów nawet.
Tam.
A ja nie mam boostów.
O, dobra.
Strefa nie, musimy chyba wziąć Mirado. Oni mogli nam maina zlotnąć.
Dobra, gitara. A mieli jakieś skopy?
Ja mam trójkę.
Nie.
Dobra, do Mirado, no, bo nie wiadomo, gdzie oni są.
To zobacz, gdzie ja teraz jestem.
Dobra, do Mirado i na górkę pojedziemy tu.
Watch out!
Cześć, raczej podwiozę pod nogi Mirado. Cześć, zgarnę wszystkich i podwiozę ci pod nogi. On nie
Ty, ale oni...
Ale Kolos ich poobijał, kurwa.
ma dentki, bo przebiłem.
<laughs> Ja pierdolę.
To... Tego, co mi dałeś te pierwsze info, to tam ładnie poszło. Od razu. Potrzebuję boosty.
Ale ten chłop, co go w łeb wziąłem, to on skoczył, rzucił granata, spadał i w łeb dostał.
Ja ci dam Kolos jednego. Albo do strefy pojedziemy, jebać ich. Bo i tak będą za strefą, a my leczenia nie mamy.
A przebiłem tą oponę?
Mam 8, tak, mam 18 bandaży.
No.
Jakby co.
O kurde, na prawo samochód.
Bez typów? Bez typów.
Dobra. Idziesz?
Skrzynka.
Dobra. W tej budce są, w tej budce chłop był. Kroki były. W tej małej budce chłop siedział.
Właśnie.
No bo major mnie to Ratcher nauczył na ten daszek wskakiwać. Tam jest sposób.
Tamta budka jest chłop.
Marked a location.
W tej budce jest skład?
800%. Chłop.
Jeden typ. Dobra, kto podjeżdża? Albo nie wiem, to podjeźdźcie na niego, jak chcecie we dwóch.
Ja.
To jest kill darmowy, kto jedzie z Dragonem? Dobra, to dawaj, od razu tam.
Dawaj, jedź, jedź, jedź. Ja nie umiem. Tak mi się wydaje, bo tam słyszałem krok.
Jest tam chłop po prawej stronie chyba. Chyba.
Czekaj. Jest.
No i
Ja pierdzielę, chłop nic nie miał. Grubołemka tam była.
I'm out. Need ammo.
Au, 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 au. Dobra. Ja muszę cię uleczyć raczej. Biorę grubołemkę jakby coś.
wracacie do nas? Jak tam, Sebastianie? Wszystko w porządku?
No na razie.
Ta, wszystko w porządku. Masz skopa?
Mam.
Jakiegoś? No,
Mam.
Dobra, dawaj, jedziemy,
do niej.
Mam.
Dragon.
To jest, ja go miałem na AKM-ie.
Poczekaj, ja muszę zlutować ammo.
Możesz mi dać Red Dota, jakbyś chciał, albo byle co. Albo jeżeli nie masz nic, to mi nie dawaj.
Już mogę, już mogę, już mogę.
Wywaliłem, ale nie wiem, czy podniosłeś.
Podniosłem, dzięki.
Dobra, easy kill i wracamy. Ja mam 6 boostów jakby coś.
O, ja nie mam żadnych.
To mi da. Ej, to nie wiem, czy to
Porzucił.
Już ci daję.
wy żeście tam dymili, czy kto.
No oni chyba.
Ja. Musiałem.
Daj.
Kto chce ten?
Pusty.
Już ci rzucam.
Ja też wezmę jednego. Oj.
Masz, już masz.
Nie wziąłem.
Lecimy do strefy, bo daleko. A tam jeszcze gdzieś chłopy na górce są.
Spokojnie. Dojedziemy. Oj, ty, jak naprawdę daleko. Naprawdę jest daleko, naprawdę jest daleko.
Raczej mogliśmy rzucić granata. On by wybiegł i byśmy mogli go zarąbać, ale tam. Czyżby będzie jump?
<laughs> Jak major pisze raz i pisz da ogień. Z biodra strzelać, po chuj skopy. Poszedłby do lobby, patrzył w misjach, trzyma na przykład rozjeb majora 30 metrów granatem. <laughs> Dawajcie czaty, zostawiamy lajki, zostawiamy serducha pod streamem. Dzisiaj 150 musimy wbić. Lecimy. Let's go!
Lecimy na dropa, w sensie na górkę i będziemy patrzyli.
Mogliśmy zmienić na tego, na inny samochód, bo ten słychać z 200 metrów.
Ale ten jest strasznie szybki.
No, ale złoty jest. <laughs> Kolor się liczy.
Tak, złoty, więc szybszy. Logika.
No tak.
Ej, a motor ulepszony na maksa szybciej jedzie, czy nie?
Dobra, kampimy tego dropa?
Nie jedzie tak samo.
Dobra, lecimy. Jak będzie AWM-ka, to zarąbię i nara.
AWM-ka i groza moja, reszta wasza. Auga, nie.
No sobie bierz to.
O kurwa.
Ała. Druga strona, druga strona. Chaos.
Rusher sobie pojechał, dobra.
No i dobrze.
<laughs>
Zaraz będziemy...
Oj chuj, kurwa, mam tutaj, nie mam leczenia.
Ja mam jakieś 18 bandaży. Dobra, raczej my tutaj zasmukujemy.
Ja. Masz.
Ja mu chyba zajebałem to leczenie.
O, dzięki.
Zajebałem to leczenie czy nie?
Nie, ja mam.
Dobra, spierdalamy stąd.
Marked a location.
Dobra. Jeszcze jeden smoke.
To oni się z kimś strzelają. Musisz raczej do nas przyjechać.
Ja robię duże kółko. Robimy duże kółko. Ten traktor.
Watch out!
Później idziemy tędy.
Dostaję.
Watch out!
I do Ratchera.
Tam, pijani już.
O ty!
Leżą, leżą.
Raczej poskładał.
Essa.
I zawsze jak strzelają przy dropie, to wsiadać od razu do samochodu.
Oj, to kurde, jestem 50 metrów, 30 metrów.
Nie mamy dwóch kółek.
No ja już nawet nie czekałem na was, bo umarłem.
Essa.
Jest, ja tankuję.
Nie, dobrze zrobił, dobrze zrobił, że odjechał, bo co innego zrobić?
Nie tankuj, nie tankuj, nie tankuj, bo oni mają samochód.
Dobra, zatankowałem.
Nie tankuj, no nie tankuj, nie tankuj.
Ale tym i tak nie pojedziemy, bo są dwa przebite koła. Tak na koła leżą.
Ilu ich tam położyłeś? Trzech czy czterech? Czy dwóch?
Dwóch. Dwóch tylko. Jakby byłoby trzech, to trzech by położyłem.
A to było dwóch.
<laughs>
O, tam mamy Mirado.
Ej, no dajcie coś wziąć. Zachłanne pastuchy.
Nie ma nic.
Watch out!
Jeżeli byłby scope lepszy, to bym wziął SKS, ale nie mam scope'a, no to muszę grać tym.
Ja mam czwórkę.
Ale do oddania?
I ósemkę, o, Pog.
Do oddania? No to szybko, no to dawaj.
No, wcześniej wziąłem.
No to dawaj, dawaj.
Chciałem sobie na luboko zawiesić. Ósemka. Proszę cię bardzo.
Ty, czekaj.
No, trójkę wyrzucam. I czwórkę.
Czwórkę wyrzucam, trójkę wyrzucam. Essa, dobra.
Kurde, no to czekaj, idę po tą trójkę. Mi się przyda. Kurwa, nie mogę wziąć.
Sorki. No nie zapytałem się, no bo już odjeżdżałeś, ale przynajmniej...
Nie, nie, spoko, spoko.
Nie, przynajmniej powiedziałem, że wyrzucam, to nie jest tak źle, dobra.
Dobra, przynajmniej 3 apteczki zgarnąłem i 4 granaty.
Ej, bo dużo osób jest jeszcze. Nie wiem, co robimy.
17 osób, ja pierdzielę.
A oni taką strefę.
Dobra, leci się do fulla. Najlepiej by było.
Na górze bug jest, tu nad nami. Naszykować się, naszykować się już.
Ale let's go. Mhm. Jest, jest.
Jest! Leżak!
Przepraszam. Myślałem, że już leży.
Dobra, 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 dobra.
Kurde, no.
Myślałem, że już leży. Jedno ammo mi zostało.
Nawet mi nie dali obić gościa.
To daj mi ją 24.
Czy dzisiaj będzie przedłużony?
Nie ma.
A ja wiem.
W sensie, że nie ma tam M24. Mam kara.
Może coś zrobimy.
Raczej nie zrozumie źle. Chodziło mi, że nie ma M24.
Nie no. Wasabi wziął.
Co wziąłeś, Wasabi?
Do dropa jadą i jeszcze jadą do nas. Tam pojechali.
Watch out!
No. Drop jest. Spadłem się. Ja go w ogóle nie widziałem, bo to ja strzelałem do jednego, tam jest jeszcze jeden.
Ja też.
Watch out!
Nie tam.
Marked a location.
Dostał raz.
Gdzie on jest? Kurwa, teraz.
Watch out!
Tam za górką.
Po headzie.
Zero ma.
No ode mnie heada dostał.
Kurde, Dragon, żeś mi zasłonił, a ja go miałem wycelowanego.
Oj tam, no to jest tylko gra.
Ja też.
Wycelowałem w gościa, ten mi zasłonił dupą.
I ja.
Dobra. Ja idę do strefy.
Mirado jest tak poprzebijany, to nie mamy co jeździć nim. A nie, to nie.
Ej, jeszcze są...
O,
Kurna.
Ja nie
dobrze, że wsiadłem do auta.
Watch out!
mam jak, przykro mi, Racher.
Nie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie szybko. Pomóż, bo czas.
Dobra, jestem dobra pozycja.
A, to mnie nie widzą już, już myślałem, że już jesteśmy zgubieni.
Zdążyłem się położyć.
Dzięki, Kuba, za lajka.
Przechodzę pozycję. A tam przejdę. Podbiega jeden.
Kurde.
Dawaj, Raczek, podbiega jeden.
Nice. Jestem dobry to jest. Nawet.
O, strefa idzie Dragon. Nie wiem, czy ci pomogę, wiesz?
Dobra, zabiłem dwóch.
Mirado.
Dobra.
Wszyscy.
Ktoś musi iść po Mirado teraz.
Kolos, uciekaj stamtąd!
Szybko. Szybko, Mirado.
Dobra, robię. Dawaj ruda.
Za dużo miałem granatów i rzuciłem z 4.
Nie, nic nie weszło. Dobra.
Dobra, SC.
Gdzie jest Grzegorz? Wołajcie oznaczajcie Grzegorza. <laughs> On chciał zobaczyć, jak będzie win.
Tu jest. Dobra, SC, 500 gwiazdek dla Kolosa. S.
Masz, częstuj się lutem. To jest dla ciebie. Wujek Kolos już załatwił wszystko. Strój też mu zajebałem.
Jaki?
Ten na setnym. Ten, co ja chcę mieć.
A to jest ten, to jest ten gościu, co on mi zabrał go z początku.
Karma S. <laughs>
Odzyskałeś strój. <laughs>
Tak. Szóstka, czwórka, trójka wyrzucam. Daj mi Dragon Boosta jednego. Rzuć mi, jak masz. Bo ty masz dużo.
Mhm. A masz. No dobra. Chili, gdzie jesteś? Chyba że się trafi, kurde, panda. I nas rozwali.
Nie.
Albo jakiś inny.
Ja napiszę mu. <laughs>
On teraz chyba inaczej się nazywa, wiesz?
To.
Panda.
No nie wiem, jak się nazywa panda.
On teraz, jak kupywał te ubranie żaby, to miał Mr. Frog czy coś takiego.
Ty, gdzie on jest? On gdzieś kampi.
Chyba tu go widziałem.
Enemies ahead!
Chyba, ale nie wiem, nie wiem, nie wiem. Coś...
Marked a location.
Możliwe, że...
Ta smoke.
O dobra, okej.
Dobra.
On jest chyba...
Na lewo będzie biegł.
Dobra, udusi się w gazie.
Tak.
SC?
Jest.
Czekaj, aż wejdę na live'a, aż wejdę na...